Cześć, tu Piotr z kanału Najsmaczniejszy Blog. Dzisiaj witam w kolejnej serii recenzji puszek z Arpolu, puszki wojskowe z 2020 roku. Dzisiaj mamy zestaw mieszany, czyli taki obiadowo-śniadaniowo-kolacyjny, bo mamy zupę cebulową z mięsem zagęszczonym oraz kiełbasę wojskową. Żadnej z tych puszek jeszcze nigdy nie próbowałem, a przyznaję, że pomysł zupy cebulowej z mięsem, no to jest takie zestawienie, na które bym sam nie wpadł, <laughs> więc jestem tym bardziej zainteresowany. Zaczniemy też od tej puszki. Wygląda ona, widzicie, dość strasznie, więc jeszcze raz pozdrawiam firmę UPS, która torturowała mój karton. Przyjrzyjmy się, co tutaj jest. Tu jest tak, mięso wołowe z łopatki 17%, mąka, masło, powinno być też cebula moim zdaniem. Jest cebula, ale nie jest napisane ile. Natomiast z kolejności składników wynika, że <laughs> powinno być tego więcej niż mięsa. Są oczywiście warzywa, no niestety jest też tłuszcz palmowy, więc takie średnie, jakby średnio przyzwoity zestaw. Nie mamy tutaj jakiegoś łatwego otwarcia, więc otworzę to i odgrzeję część tej zupy. Zwłaszcza, że to jest 850 gramów i trzeba tu dodać jeszcze raz tyle wody, więc tej zupy będą prawie 2 litry. Więc oczywiście nie jest to do zjedzenia na jednej osoby na raz, to są przynajmniej 4 posiłki. Potem zajmiemy się kiełbasą wojskową. To zupka jest gotowa. W puszce była gęsta, ale po rozrzedzeniu ma normalną konsystencję. Wyłowiłem też parę kawałków mięsa, którego nie ma za dużo, zgodnie ze składem procentowym. I nic nie dodawałem oprócz tej wody, żadnego soli, pieprzu, więc spróbujemy oryginalnego smaku. Jeszcze z kawałeczkiem mięsa spróbuję. No to czas na wady i zalety. Zaczniemy od pewnych uwag. Mianowicie zupa jest dość rzadka i myślę, że lepiej byłoby, gdybym nie dodawał tyle wody, bo ona jest troszeczkę w smaku też wodnista. Ale mimo wszystko uważam, że zalety przewyższają wady, ponieważ rzeczywiście czuć tą cebulę, pewnie byłaby jeszcze bardziej wyraźna, gdyby była mniej rozrzedzona. O, tutaj widać nawet są kawałeczki cebuli.
I też czuć taki dość fajny posmak od tego mięsa, właśnie takiej gotowanej łopatki. I powiem, że no nie jest to klasyczna zupa cebulowa, ale jest też dość dobrze przyprawiona solą i pieprzem. Tutaj nie wiem, co pływa, może majeranek, może troszkę więcej ziół, ale naprawdę przyzwoita jest, przyzwoita w smaku zupa. Więc uważam, że udany wyrób.
Ponieważ interesowało mnie, czy rzeczywiście ta zupa jest za bardzo rozrzedzona, więc spróbowałem <laughs> odzyskać część. Odparowałem mniej więcej połowę, myślę, wody, która w niej była. Nie jest to takie gęste jak z puszki, ale jest dużo bardziej gęste. Zobaczcie. I teraz spróbuję, czy smak się zmienił. Może troszkę mięska. No muszę powiedzieć, że pomogło. Zupa jest dużo bardziej cebulowa i dużo więcej ma takiej słodyczy od cebuli, która jest charakterystyczna. I myślę, że to jest dobry pomysł, żeby akurat w przypadku tej zupy, bo to nie dotyczy wszystkich zup skondensowanych, dodać tylko połowę wody.
A pora na kiełbasę wojskową. Co tu jest w środku? Mięso wieprzowe 41%, a reszta to są jakieś wypełniacze inne. Skórki wieprzowe, mięso z indyka 12% i tego typu atrakcje. No i nie wiem, czemu to się nazywa kiełbasa. Wygląda na zwykłą mielonkę, no ale mimo wszystko otwieramy. I to jest nasza kiełbasa po otwarciu. Jest galaretka, trochę tłuszczu. Stała w temperaturze pokojowej, więc jakby konsystencja jest, pewnie w lodówce byłaby sztywniejsza, więc ukroimy kawałek. Tak wygląda w przekroju. No, niezbyt sympatycznie. Pachnie jak taka normalna mielonka puszka. Spróbujemy. Standardowy smak mielonki. Dość słona. Tą galaretkę też czuć. No taka przyzwoita, ale to takiej średniej klasy puszka po prostu. Więc ten wyrób oceniam na średni. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w innych odcinkach z serii o puszkach Arpolu.